Jest lej. I browarek w środku.
Kręcisz coś?
No.
Browarek ładnie buzuje. Możesz zrobić zbliżenie na bąbeleczki. Tutaj się tworzą.
Tworzą się. A jest sacia nawet.
Ale pogoda się dupczy.
Ej no kurwa. Pianka.
Szlauf wygryzany. Ale jaki wygryziony szlauf.
Kto wygryzł?
No i coś na bardzo dostał. Uśmiech.
Nie. <laughs> Nie. Nie.
Pianka opadła. Czekamy na kierowcę.
<laughs> Nie chcę jechać, skurwiel. Nie, no nie będę czekał na niego.
Dobra, przywal sam, ja ci przykręcę. A dasz radę? Bo to nie jest tak łatwo. Złap sobie jedną ręką, żeby ci nie ulało, musisz trzymać poziom, nie? A w momencie, jak chcesz przechylić, to drugą ręką do góry, ale nie jest wygodnie samemu, naprawdę. Odradzam.
No kurwa.
O, widzisz, widzisz? Odradzam, Arek. Poczekamy na dziki. O, jedzie, jedzie, poczekamy na niego. Bo uważaj, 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 przejmij telefon.
Nie, no już trzymaj.
Dzik będzie trzymał.
Fajnie, akurat pianka opadnie, jak przyjedzie.
Już upadła, już upadła. O! Jedziesz go!
Jest i kierowca.
Operator przyjechał.
Akurat zacznie padać, to się ten.
Operator, weź kamerę.
Może się ten bagażnik z daszkiem. Kręć, kręć, bo ja Jarkowi pomogę, nie?
Kamerę. Już się kręci.
Załadował broma, nie?
A już się kręci?
No, już od 5 minut.
Tutaj, Jarek, kurwa! Tutaj się
Dajesz, Aruś, kurwa!
weź barbecue jeszcze.
Jest.
Dobra.
Arek, dajesz!
No nie.
A to nie należąco? Z przyklękiem?
Nie, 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 absolutnie.
Łoi, kurwa. Tylko kurwa trochę mało. <laughs>
Dobrze, dobrze, na rozgrzewę. Wyłącz, wyłącz, Jarek.
Nie wiem jak.